Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc grudzień dla urodzonych w znaku Koziorożca. Energia grudnia. Wieża. E, związki, miłość, uczucia, koło fortuny i praca zawodowa, finanse, czwórka monet. Zaraz zobaczymy, co tak... Słuchajcie, mm, mimo że karta wieży jest kartą gwałtowną, gwałtownych energii, gwałtownych zmian, gwałtownych działań niespodziewanych, to jednak pozytywne, słuchajcie, koło fortuny, czwórka monet, to wszystko jest i przykrycie umiarkowaniem, czyli rozkołysaniem pewnych, może świadczyć o tym, że będziecie ten czas spędzać w domu, tak? Bo wieża też jest domem. Ona mówi o jakichś tam drobnych, znaczy drobnych, drobnych i poważnych katastrofach i tak dalej, ale te karty pozostałe są naprawdę bardzo pozytywne, więc nawet jeżeli coś się wydarzy, to yy, nie będzie to takiego, tra- takiej tragedii, jakby to yy, uwa- wypadało. Uważajcie na kręgosłup, uważajcie na plecy, uważajcie na wchodzenie, nie wiem, wieszając za przeproszeniem firanki, zasłonki, e, uważajcie na te stołpki. Lepiej już zainwestować w drabinkę, którą się ma raz na całe życie i mieć stabilnie i pewnie. Natomiast, bo może być tak, że z czegoś spadniecie, ze schodów, e, poślizgniecie się, upadniecie, upadniecie na plecy. E, tu może świadczyć to, ta wieża, że po prostu będzie jakiś upadek, wypadek i po prostu mocno się poobijacie, bo raczej nie widzę tutaj nigdzie, e, zwłaszcza uważajcie na śliskim, bo jednak umiarkowanie to jakaś tam woda, jakieś, jakieś e, mm, takie zlodowaciałe, więc uważajcie, żeby po prostu nie zrobić, jak to się mówi, fikumiku na chodniku. E, uważajcie na mokrych podłogach, na śliskich podłogach, naprawdę, koziorożce, weźcie pod uwagę to, że, że w tym pędzie biegu grudniowym możecie po prostu zrobić szpagat, co będzie niewskazane, a już nie mówię o walnięciu się na plecy, gdzie, gdzie ten kręgosłup może być ten. Uważajcie też na głowy, bo, bo gdzieś uderzycie, gdzieś pukniecie, no bo innego wyjścia nie, nie, nie widzę innego rozwiązania, jeśli chodzi o wieżę, no bo y, koło fortuny jest kartą bardzo pozytywną. Czwórka monet jako sprawy zawodowe, finansowe jest naprawdę super kartą. Dołożenie tego umiarkowania, czyli takiego rozchwiania pitu-pitu, yy, yy, rozkołysania. Może być tak, słuchajcie, o, e, ponieważ to jest rozkołysanie i y, równowaga, uważajcie, y, spokojnie się podnoście, czy to z krzesła, czy z łóżka, czy z czegoś, bo możecie stracić równowagę. Tu jest właśnie ta y, y, Równowaga, którą możecie stracić. Nawet tak jak mówię, gwałtownie podnosząc się, może Wam się zakręcić w głowie. I oby to tylko było zakręcenie w głowie, a nie upadek e, gdzieś. Pilnujcie się, uważajcie, naprawdę bardzo, bardzo. Koło fortuny, y, człowiek z przypadku, człowiek nie z przypadku, tylko człowiek, y, który Wam się pojawi z przeznaczenia. Tu ktoś, jeżeli jesteście singlem, drogie koziorożce, ktoś, ktoś się y, z przeznaczenia Wam pojawi w życiu. Warto tą osobę pielęgnować, warto tą osobę, z tą osobą spróbować rozwinąć znajomość, ponieważ przeznaczenie to jest po coś. Nie zawsze to się dobrze kończy, nie zawsze jest to happy end, ale on jest po coś, żeby po to, żeby dać Wam e, lekcję jakąś życiową, czy mm, pokazać pewne strony życia, czy pokazać, nie wiem, punkt widzenia, czy, czy po prostu e, zadziałać na Was, nie wiem, erotycznie, tak? Czy uczuciowo pokazać, że romantyzm jest fajny i, i można. Ten człowiek, ktoś, ten człowiek, który wejdzie w Wasze życie w grudniu, będzie Wam po coś, i, ale to nie jest tak, że on Wam zrobi krzywdę w pewien sposób. Na pewno nie w grudniu. W grudniu będziecie to wszystko się rozwijać, będzie to płynąć, będzie to fajne i będzie to dobre. Jeżeli jesteście w związkach, to, to jeżeli było źle, to, to wszystkie kłopoty i problemy się skończą, będzie bardzo fajnie. Jeżeli było zupełnie tak, wiecie, euforia i w ogóle, może być troszeczkę, troszeczkę, wiecie, troszeczkę się opuścić, ale to nie jest tak, że jakieś zerwanie czy coś. E, możecie być zaskakiwani przez partnerów, możecie e, mieć wiele niespodzianek. A nawet ta wieża, która, wiecie, to, to ona też sugeruje takie... E, bo nie, nie wiem, czy... Bo nie wszyscy lubią niespodzianki i niektórzy się denerwują niespodziankami, takimi rzeczami, o których nie wiedzą i są zaskakiwani. I być może, że to jest ta właśnie wieża taka, że przyjdzie partner, da wam jakąś niespodziankę, czy zrobi niespodziankę, czy jak to się mówi, porwie was gdzieś, a wy nie będziecie lubili takich rzeczy i to was zdenerwuje i to będzie na przykład ta wieża. Jeżeli chodzi o finanse, świetne. Czwórka monet jest to pilnowanie tego, co, czego się osiągnęło, oszczędności, skarb, doglądanie wszystkiego, co się ma. Tu jest, czyli tak, w pracy stałość, nie ma ani wielkich wzlotów, ani przede wszystkim upadków, mimo że może się upadek zdarzyć na chodniku, albo na mokrym, albo na śliskim. Tu jest, kochani moi, dobre finanse. Ja czwórkę monet bardzo lubię, bo to daje mi stabilność, daje mi oszczędności, daje mi stałość A w pracy nie zawsze potrzebna rollercoaster, wystarczy, że będziecie mieli tutaj taki rollercoaster w życiu, jeśli chodzi o koło, o, o życie partnersko-uczuciowe, bo tu nigdy nie będziecie wiedzieć, co, co partner dla Was szykuje, partner, partnerka. Natomiast tu jest stałość, stabilność, dobra praca, dobre finanse. Jeżeli, jeżeli nie macie, chociaż rzadko kiedy koziorożec nie ma pracy, to jest to dobry, świetny czas na to, żeby tą pracę podjąć, spróbować podejść do rekrutacji, zmienić, zawalczyć o podwyżkę, która może być w przyszłości. Na pe- natomiast na pewno są, będziecie mieli oszczędności i na pewno będziecie mieli fajne finanse a, i dobrą, stabilną, mocną pozycję w sprawach zawodowych. Wszystkiego dobrego, drogie koziorożce.